Jesteśmy właśnie przed Wojskowym Sądem Garnizonowym w Lublinie. Przed nami porucznik Szymon Fijał, porucznik rezerwy i porucznik Jakub Kuśpit.
Porucznik Jakub Kuśpit.
Co jest przedmiotem tak naprawdę postępowania tego, które się toczy wobec pana?
Ogólnie sprawa dotyczy przechowywania danych zastrzeżonych. Zastrzeżone to jest najniższa klauzula tajności. Powyżej są dane poufne, tajne i ściśle tajne. E, ujawnienie danych zastrzeżonych może, ale nie musi spowodować e, jakiś problem w funkcjonowaniu e, placówek publicznych. Tego e, nie wykazano, w jaki sposób mogło to wpłynąć. E, Nie wykazano żadnej powstałej szkody, ani domniemanej, dlatego akt oskarżenia uważam za niezasadny.
Czy pan miał świadomość, co to są za dane?
Dostałem świadomość, że uświadomiłem sobie, że takie dane są na moich dyskach, czytając akt oskarżenia e, prokuratora. Ponieważ wcześniej nie wiedziałem, nie sprawdzałem dysków, czy przypadkiem nie ma tam danych zastrzeżonych, skoro sam ich tam nie wgrywałem. Co próbowałem wykazać, że ja sam nie miałem możliwości ich zgrania. E, natomiast e, podstawą do wszczęcia śledztwa i przeszukania było moje wystąpienie w Sejmie. Nie znaleziono, nie odniesiono się do tego, czy na tych dyskach znaleziono te dane, które przekazywałem w Sejmie, tak jakby ich tam w ogóle nie szukano. Szukano czegokolwiek, co mogłoby mnie skazać. Znaleziono te dane niejawne i już nie docieka się okoliczności sprawy, skąd te dane się wzięły, tylko że znaleziono je na moich dyskach prywatnych i jestem winny przechowywaniu tych danych.
Czyli
Jeżeli nie miałem świadomości tego, że te dane tam są, ja ich nie zgrywałem, to również ich nie przechowywałem. Czyn można popełnić tylko wtedy, kiedy e, działamy świadomie lub świadomie e, zaniechamy podjęcia jakiejś czynności. I tylko wywołanie tym jakiejś szkody podlega pod paragraf, czyli przekroczenie uprawnień. Jeżeli nie ma szkody, nie ma przekroczenia uprawnień. Jest taki akt, uważam, że pro forma. Wystarczyłoby, żebym nic nie robił i się nie tłumaczył i zostałbym skazany. Nie mogę do tego dopuścić.
działał pan już wcześniej przeciwko temu aktowi oskarżenia, skoro uważa pan go za niezasadny?
Zaskarżyłem w całości akt oskarżenia. Pomimo tego rozprawy odbywają się.
Uniewinniając się, dążąc do mojego uniewinnienia, muszę po prostu wykazać te nadużycia w dalszym stopniu. Chciałbym mieć już spokój, ale muszę się bronić.
Czy są jakieś instytucje w państwie, które mogły, do których można się zwrócić?
Rzecznik Praw Obywatelskich odmówił e, interwencji w tej sprawie. E, nakierował mnie na e, instytucję czy możliwość pozwu cywilnego. Czyli żołnierze, jeżeli e, przełożeni według was dopuszczają się e, bezprawnych czynów, to pozostaje wam według interpretacji rzecznika tylko pozew cywilny. Nikogo nie interesuje, jak działają organy państwowe i czy działają zgodnie z prawem. Hmm. Napisałem też wniosek do Konwentu Dziekanów Oficerów Wojska Polskiego. Rozpatrzą sprawę na kolejnym zebraniu w listopadzie. Może jeszcze nie będzie po sprawie.
Czy istnieje coś takiego jak Naczelna Rada Prokuratorów? Wiem, że istnieje Naczelna Rada Adwokacka, tak? Czy jeżeli istnieje, to może tam też taki kierunek można podjąć?
Biorąc pod uwagę to, co dzisiaj przedstawiłem w sądzie, mógłbym sam wysłać jakieś pismo do organu kontroli lub nadzorczego nad prokuraturą. Z przepisów kodeksu postępowania karnego wyczytałem, że to sąd może skierować taki wniosek. Dlatego zażądałem od sądu takiego skierowania sprawy.
Zdecydowałem się o napisanie zawiadomienia o możliwości popełnienia przestępstwa do Prokuratury Okręgowej w Warszawie, Wydział do Spraw Wojskowych, w którym zarzucam moim przełożonym nadużycie uprawnień poprzez stosowanie nielegalnych, wykraczających poza prawo polskie działań, decyzji czy zaniechań, które w konsekwencji doprowadzają również do dyskryminacji oraz mobbingu poprzez między innymi zmuszanie do określonego, określonego zachowania.
Czy w związku z tym, że zawiadomił Pan wcześniej, właśnie składając te wszystkie dane i dokumenty o tym, że jest możliwość popełnienia przestępstwa w Pana jednostce, czy w związku z tym prokuratura podjęła jakieś działania?
Prokuratura Okręgowa w Krakowie odmówiła wszczęcia śledztwa. Sprawę prowadziła, prowadził Wydział Żandarmerii w Rzeszowie. Mieli już te dane wcześniej, ale mimo to poszukiwali ich.
I przeprowadzili przeszukanie pod pretekstem poszukiwania tych dokumentów.
Czyli można powiedzieć, że poszukiwano dokumentów, które sam pan wcześniej przedstawił prokuraturze, żeby podjęła śledztwo?
Tak.
Chciałabym jeszcze zapytać o komentarz porucznika Jakuba Kuśpita. Był pan na rozprawie jako publika i przyglądał pan się całemu przebiegowi procesu sądowego. Zaznajomił pan się z, z całym przebiegiem tutaj wydarzeń, jakie przedstawił porucznik Szymon, porucznik rezerwy Szymon Fijał. Jakie są pana um, refleksje na ten temat? Jak, co pan myśli na ten temat, będąc uczestnikiem i mając możliwość wsłuchania się w cały proces od początku wystąpienia w Sejmie, aż do tego aktu oskarżenia o przechowywanie danych na prywatnych nośnikach?
No, przede wszystkim chciałem wyrazić wielki szacunek dla Szymona za niezłomność, bo myślę, że niewielu ludzi byłoby w stanie tak długo i tak uporczywie e, nie walczyć może, tylko stać na straży sprawiedliwości. Nie jeden człowiek by odpuścił. Natomiast cieszę się, że, że są tacy ludzie, którzy od samego początku, to jest oczywiście pokłosie e, wszystkich działań, całego bezprawia, które się działo nie tylko w wojsku, ale tak naprawdę we wszystkich instytucjach e, państwowych, e, wielu też prywatnych. E, Dla mnie sprawa jest e, szokująca. E, Mam wrażenie, że cały wymiar sprawiedliwości nie bada co, tylko kto tak naprawdę. Jeżeli ktoś jest swój, to może z, za przeproszeniem odpalić granatnik na posterunku policji, natomiast jeżeli jest to ktoś nie swój, wtedy wynajduje się wręcz na niego jakiekolwiek, jakiekolwiek oskarżenia, tak długo i uporczywie szukać. No jest nie, nie bez przyczyny jest takie powiedzenie: dajcie mi człowieka, znajdę na niego paragraf. E, Bardzo się cieszę, że mogłem tak jakby od samego początku posłuchać tej e, narracji, e, którą przygotował Szymon. Ogólnie sąd ma szansę wyjść z twarzą po tym wszystkim, co się działo, bo działania wobec Szymona nosiły znamiona przestępczych i nie, nie, ani ja się nie boję tego mówić, nie tylko w stosunku do sprawy Szymona, ale do wszystkiego, co się działo. Po prostu mieliśmy do czynienia z działalnością przestępczą najwyższych organów kraju, włącznie z jego zarządcami. A to, że, byliśmy, że Szymon był człowiekiem, który miał odwagę dać temu sprzeciw oficjalnie, Dla mnie jest to e, może przedsmak tego, jestem w podobnej sytuacji, też wobec mnie toczą się różne postępowania, także mogę e, zauważyć, jak, jak to wszystko działa. Tak naprawdę wszystko jest cały czas tuszowane, mimo że mamy skandaliczne na przykład wyniki kontroli N I K u, mamy już wyroki sądów, tak, Najwyższego Sądu Administracyjnego odnośnie nielegalności tych wszystkich e, pandemicznych e, obostrzeń, e, nielegalności e, Sądu Najwyższego, nielegalności rozpo-, rozporządzeń, gdyż e, mamy hierarchię aktów prawnych.
Sądu Najwyższego, tak.
Przecież to wszystko jest jawne, to jest wszystko udowodnione, e, natomiast nikt nie jest zainteresowany rozliczaniem e, faktycznych zbrodniarzy, a urządza się polowanie na czarownicę, na przykład na porucznika Fijała, e, czy mnie też, e, po prostu za to, że mieliśmy odwagę w tamtym czasie stanąć w prawdzie i, i powiedzieć, jak to wszystko wygląda. No. Także palenie na stosach, szukanie czarownic, tak to wygląda. A faktyczni zbrodniarze chyba muszą jeszcze troszkę poczekać, ale ja jestem głęboko przekonany i wierzę w to, że każdy dostanie to, na co zasłużył.
Teraz was się chce zamieść pod dywan po prostu nadal, tak?
W mojej opinii cały czas wszystko jest zamiatane pod dywan, a może nawet w zasadzie ten cały bajzel jest na dywanie, ale tak jakby wszyscy udają, że no tak jak to tonący Titanic i grająca orkiestra, można to tak porównać. Tak, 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 taki mam obraz obecnego państwa polskiego i instytucji publicznej, czy to są, czy to jest policja, czy to są formacje w ogóle mundurowe, czy to są sądy, prokuratura. Ja myślę, że wielu, wielu z tych ludzi doskonale zdaje sobie sprawę, do jak wielkich nadużyć i jak wielkich, wielkiego łamania prawa doszło. Natomiast teraz nie za bardzo wiedzą, co z tym robić, zwłaszcza że większość z nich jest po tej stronie tych łamiących prawo, więc wobec nich też mogą zostać, powinny zostać wystosowane zarzuty i, i powinna dopaść sprawiedliwość tych wszystkich ludzi. Ale myślę, że jest to kwestia czasu, także ja jestem optymistycznie nastawiony do sprawy, co się nie zmienia od samego początku. Proces, proces szerzenia wiedzy, tego przebudzenia, tych rzeczy, które się dzieją geopolitycznie, globalnie, po prostu cały czas przyspiesza, cały czas narasta, więc no, kwestia jest tego, kiedy my ogólnie jako społeczeństwo powiemy dość kolektywnie, czyli, czyli wspólnie, a nie będziemy chować głowę w piasek i, I tyle.
A tymczasem kropla drąży skałę, tak?
Kropla drąży skałę. My cały czas jako stowarzyszenie drążymy skałę, drążymy skałę, chociażby takimi sprawami jak Szymona tutaj też jest skała drążona, bo to wszystko dzisiaj zostało zapisane, zaprotokołowane i to jest bardzo ważne, bo do tej pory te wszystkie rzeczy były kompletnie nieuwzględniane, więc jest to coś chociażby po czym zostają ślady w dokumentach. W moich sprawach tak samo, też tam mnóstwo nadużyć punktujemy. Czy coś będzie z tym zrobione? Na razie nie wiem. Najważniejsze jest to, że to wszystko zostaje w dokumentach i może przyjdzie czas, że do tego wrócimy.
Dziękuję Wam bardzo. Naszymi rozmówcami był porucznik rezerwy Szymon Fijał i porucznik Jakub Kuśpit.
Dziękuję.
Czołem.